Czy gramy dzisiaj w rodzinie Montek? Tak. Czy będzie w tym odcinku wątek miłosny, którego się totalnie nie spodziewacie? Tak. Cześć moi drodzy, witam Was w czwartym odcinku z Werony. Dzisiaj zagramy w rodzinie Montek, tak jak już wcześniej wspomniałam. I będzie to rodzina, która składa się tylko i wyłącznie z jednej osoby, czyli pewnie wiecie już, o kogo chodzi. Chodzi o tą piękną panią, którą będziemy dzisiaj grali i zrobimy tutaj dużo ciekawych rzeczy i uwierzcie mi, tego się nie spodziewacie. Oj tak, tej pani przyda się konkretny glow up, bo naprawdę jej twarz ma ogromny potencjał i myślę, że z niej mogę zrobić naprawdę piękną mieszkankę Werony. Ale to oczywiście później. Najpierw powiem Wam kilka słów o tym, co tu się w ogóle stało. W sumie na razie nic się nie stało, ale ogólnie kilka słów wstępu. Wprowadziłam Biankę do domu, który nie był oczywiście jakoś bardzo drogi. Był to dom chyba za dosłownie 14 tysięcy simoleonów, bo jak wiemy, Bianka na starcie gry, tak jak wszystkie rodziny, prawie wszystkie startowe, ma 20 simoleonów. Tak, 20. Chodziło mi o 20 tysięcy oczywiście. Taki jest budżet startowy prawie każdej rodziny. Chociaż przy liczbie członków, jeżeli jest więcej osób w rodzinie, ten budżet trochę się zwiększa. W sumie co mnie trochę dziwi, bo na przykład Bianka miała w swoim budżecie 20 tysięcy, a na przykład rodzina Capulet, czyli na przykład rodzina, w której jest Regan i Kent i tam są 3 osoby, również budżet wynosi tyle samo, no ale Simsy zawsze są dla mnie zagadką, więc tutaj się dzieją różne rzeczy. Ale skupmy się na Biance. Plan na ten odcinek jest taki, żeby znaleźć Biance osobę, z którą będzie mogła założyć rodzinę. I gdybym od razu brała pod uwagę Kenta Capuleta, byłoby to trochę za proste. Dlatego pójdziemy o krok dalej i sprawimy, że Bianka popełni w życiu niejaki błąd, ale finalnie i tak zwiąże się z Kentem Capuletem. Ale zanim to nastąpi, będzie musiała przejść w swoim życiu przez kilka przeszkód. A jakie to będą przeszkody? A raczej jedna, to dowiecie się w trakcie tego odcinka. Jeśli chodzi o urządzenie domu, no dom jest na razie dość biedny. No jak wiemy, to jest początek gry, także Bianka musi znaleźć pracę, znaleźć jakieś źródło dochodu, więc póki co ten dom wygląda, jak wygląda. Dolne piętro i tak wygląda trochę lepiej niż górne, bo górne to w ogóle ten pokój wygląda tak wieśniacko, że tragedia to jest. Ale słuchajcie, wszystko po kolei. Jak Bianka znajdzie pracę, zdobędzie jakieś źródło zarobku, to wtedy ten dom troszkę zmodernizujemy. A przynajmniej tak się będę starała zrobić. Standardowo, jak to w każdym odcinku z Werony, zaczniemy ten odcineczek od glow upu postaci. No i dzisiaj tak naprawdę nie mamy dużo roboty, bo gramy tylko jedną osobą, więc glow up pójdzie, myślę, dość sprawnie, ale z tego też względu, że gramy jedną osobą, to wybiorę się z Bianką na parcelę publiczną w poszukiwaniu ubrań, żeby Troszkę nam tutaj urozmaicić rozgrywkę. Ale oczywiście zaczynamy standardowo od zmiany twarzy i włosów. Wow, jaką masz piękną rzeczkę obok domu. Klimacik jest. Okej, moja droga, zapraszam do lustra. Zmieniamy Ci wygląd, żebyś stała się piękna i żebyś zdobyła względy mężczyzn. Co jak co, ale ona w tych włosach wygląda mega staro i te okulary też ją mega postarzają, a naprawdę ona ma bardzo ładną twarz. No spójrzcie sami, te włosy dodają jej normalnie 20 lat, a jej twarz wygląda naprawdę w porządku. Jeżeli to się wszystko poprzerabia, to ona naprawdę będzie wyglądała całkiem ładnie. Dobra, szukamy jakichś fajnych włosów dla Bianki. No ona jest młodą osobą, ona dopiero co stała się dorosłą, w sensie no już kilka dni ma przegranych, ale wiecie. O wow, te włosy to jest hicior. Dobra, będę nad nimi myślała. Mam tu ogólnie kilka odcieni też jasnego brązu, ale raczej zostanę przy tym ciemnym. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale Bianka mi trochę z twarzy przypomina Kassandrę Ćwir. No Kassandra ma troszkę inny nos, troszkę inne usta, ale mimo wszystko schemat twarzy jest dość podobny. Dobra, moi drodzy, zostajemy przy tej fryzurze. No ona jest po prostu przepiękna i mi się wydaje, że bardzo ładnie podkreśla tutaj rysy twarzy i no pasuje mi to wszystko do siebie. Brwi w sumie mogą zostać i teraz przyszła pora na makijaż. Makijaż oczywiście lekki, nie jakiś mocny, żeby tylko podkreślić jej tutaj piękną twarz, więc dużo kombinacji tutaj nie będzie. Jezus, jestem po prostu w niebo wzięta. Ona wygląda tak pięknie, dosłownie odmłodziłam ją chyba o jakieś 20 lat może. Ona wygląda tak cudnie. Dajcie w ogóle znać, czy Wam się podoba to, jak pozmieniałam Biankę. Jak dla mnie wygląda, no mega przepięknie, taka dziewczyneczka. Także teraz zostaje nam tylko zmienić jej strój codzienny. Okej, więc moja droga, zapraszam Cię na parcelę publiczną. Pójdziesz do jakiegoś sklepu, a i w ogóle w Weronie nie dodałam sobie jeszcze ani dzielnicy handlowej, ani downtownu, także... Ale słuchajcie, to jest miasto bazowane na Romeo i Julii, także tutaj nie może być zbyt wiele takich ekskluzywnych miejsc, także myślę, że te parcele publiczne z Werony totalnie wystarczą i nie potrzebuję tutaj niczego więcej. Możesz iść na przykład na... Okej, mam nadzieję, że w tej lokalizacji będą jakieś ubrania do zakupu, w sensie, że będzie takie miejsce, gdzie można będzie kupić ubrania, ale zaraz sprawdzimy. Dalej jestem w szoku, jak pięknie Bianka wygląda, no po prostu ja jestem zakochana. Jezus, ona po prostu nie mogę się napatrzeć, ona wygląda tak pięknie. Idziemy na parcelę publiczną i szukamy tam ciuszków. Witamy na parceli publicznej. Na szczęście możemy dokupić ubrania, także nie zwlekaj z niczym, Bianka, szukamy dla Ciebie ciuchów, więc proszę się tu pośpieszyć, ale ja już chyba wiem, w co ja Biankę ubiorę. I tą sukienką będzie ta sukienka, ta jest za smutna, ta jest zbyt poważna, ta jest zbyt wyzywająca, nie, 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 to brzydkie, nie biorę tego. Dobra, To jest pierwsza decyzja, a pierwsze decyzje są często najlepsze, więc zasugeruję się tym i kupię tą suknię. Aha, tylko że cię na to nie stać. I co ty teraz zrobisz? O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Wróć do domu i coś sprzedaj. I wrócisz tutaj za chwilkę i kupisz to. Moja ulubiona część grania w Simsy. Potrzebujesz pieniędzy, sprzedajesz krzaczki. Wow, nadają aż 200 simoleonów? Wow.
Nice.
Dobra, możesz wrócić i kupić tą sukienkę. Okej, w końcu możesz to kupić. Pozwalam ci. Ale będzie w tym wyglądała pięknie, moi drodzy widzowie. No, będzie wyglądała cudownie. Dobra, ale ja potrzebuję jeszcze pieniędzy na szafę. Nie wiem, czy mi na jakąś szafę w ogóle starczy. O, jest coś takiego. Dobra, tu ci postawię. O, plan outfit na co dzień. Zastanówmy się teraz, w jakiej karierze Bianka mogłaby podjąć w sumie swoją karierę zawodową. W pragnieniu ma jakieś wychowanie 20 zwierząt, także tego nie bierzemy pod uwagę, ale no ona mi w sumie pasuje do kariery, to znaczy ona to miała w ogóle pragnienie wcześniej, że chciała być architektem. W sumie tak naprawdę ona ma tutaj kreatywność i gotowanie, więc no pasowałaby kariera kulinarna oczywiście, więc myślę, że można tego spróbować. Tyle, że nie wiem, czy taka w ogóle kariera będzie dostępna, czy będzie się w ogóle to dało wyszukać. Na razie w ogóle chyba gazet nawet nie dostałam od listonosza. A na komputer mnie tak średnio na razie stać. Nie wiem, jak ta Bianka tą pracę znajdzie. Czekamy na listonosza, który łaskawie mi gazetę przyniesie. Albo na pana Humbla, który przyniesie mi komputer. Dziękuję, panie Humble. Dobrze, że nie pobrałam moda na usunięcie go. Czasami się jednak tego komputery przydają. Okej, rozpakuj ten prezent i ustawisz sobie komputer tutaj na swoim biurku, żebyś mogła sobie znaleźć pracę. Mam nadzieję, że będzie tutaj kariera kulinarna dostępna, bo no nie ukrywam, że na tej karierze mi bardzo zależy. Szukaj dalej. Rozrywka też nie. Architektura, no w sumie chciałaś tą architekturę. Dobra, jak nie będzie kulinarnej, to wezmę to jako... Chociaż w sumie w tej lepiej by zarabiała niż w kulinarnej. Kulinarna to na starcie ma mniej simoleonów. No dobra, niech ci będzie. Ja na razie nic ci nie pokazuję. Co byś mogła rozwinąć, ale jak architektura to pewnie mechanikę musisz rozwinąć, pewnie kreatywność. Zresztą czekajcie, luknę sobie w internecie, co tam trzeba rozwinąć do architektury. Okej, z tego co spojrzałam, to do tej kariery potrzebny jest rozwój umiejętności takich jak mechanika, logika i kreatywność, więc w sumie patrząc na twoje umiejętności, ta kariera ci dość fajnie pasuje. Jedyne co musisz w sumie sobie rozwinąć, to będzie mechanika. Więc póki co możesz sobie to trochę rozwinąć, do pracy idziesz jutro i jak sobie trochę rozwiniesz, to zacznę wprowadzać w życie mój drugi plan, ponieważ na ten odcinek są dwa plany. Pierwszy plan jest to właśnie zdobycie Jezu, no i po co mi to przyszliście? Jeszcze to są w ogóle jacyś ludzie, jakieś NPC, ja nie chcę ich tu wpuszczać. Okej, będę udawała, że mnie nie ma i będę udawała, że nie mam 18 lat i nie mogę przyjąć tej paczki. Dobra, niech se stoją na zewnątrz. Postoją se i pójdą. Tak, taki fun fact, że jak miałam kiedyś 20 lat i przyszła jakaś pani z poczty, to serio powiedziałam, że nie przyjmę tego, bo nie mam 18 lat. W sensie nie wiem, czemu tak powiedziałam, po prostu strasznie nie chciałam brać tego listu wtedy. I ona w sumie patrząc na mnie w piżamie, bez makijażu, stwierdziła, że w sumie to chyba mam rację i faktycznie nie mam tych 18, więc sobie po prostu poszła, także no. Teraz tak już nie robię oczywiście, no ale kiedyś to się tak robiło, jak się chciało uniknąć spotkania z takimi ludźmi. Wracając do tematów, które poruszałam wcześniej, na ten odcinek mam dwa konkretne cele. Pierwszy cel jest to znaleźć dla Bianki męża, znaczy nie męża od razu, ale jakąś osobę, z którą będzie mogła założyć rodzinę, ale już wam trochę to przybliżyłam. Natomiast drugi cel jest to znalezienie dla Bianki jakiejś fajnej pracy, rozwój umiejętności oraz w miarę fajne powiększenie budżetu. Nie wiem, czy osiągnę to w 2 dni, w dwie przegrane tury, no będzie ciężko, ale takie mam mniej więcej cele i tych celów będziemy się w tej rozgrywce dzisiaj trzymać. Dobra, postaramy się, żeby Bianka osiągnęła nam tutaj drugi poziom w mechanice chociaż, żeby coś tam mniej więcej miała rozwinięte. Teraz sobie możesz coś ugotować w sumie. Masz w sumie gotowanie nawet fajnie rozwinięte, więc możesz ugotować jakąś w miarę normalną rzecz, typu na przykład sałatka szefa. Ta sukienka mi się wydaje, że jest najpiękniejszą sukienką, jaką do tej pory pobrałam do The Sims 2 na właśnie poczet grania w Weronie. Sądzę, że nie ma ładniejszej sukienki. A długo czekałam i myślałam, którą simkę w tą suknię ubrać, bo jednak chciałabym, żeby każdy sim mniej więcej, to znaczy no nie każdy, żeby każda kobieta, bo jak facet będzie ubrany w to samo, to tam wiecie, mniejsza o to. Ale bardzo mi zależało na tym, żeby jednak każda simka w mieście była ubrana mniej więcej inaczej, więc będę musiała tych strojów trochę jeszcze pobrać. Ale na razie mam tyle, ile mam. Jest to ilość, która mi wystarcza. W miarę kolejnych odcinków będę starała się te wszystkie stroje jakoś powiększać ich ilość. Tak będę starała się zrobić. Okej, idź się wykąpać. No na razie mam tych sukienek no kilkanaście powiedzmy. No strojów męskich też mam dość sporo. Ale to wiadomo, będę co jakiś czas pobierała coś nowego, żeby się nie powtarzały, no bo jednak byłoby trochę słabo, jakby się to wszystko powtarzało. Będę starała się zachować jednak tą różnorodność, jeżeli chodzi o stroje. I o fryzury również też. Okej, zadzwoń do kogoś, bo masz niską tutaj, masz niską potrzebę towarzystwa. I ja już wiem, do kogo to zadzwonisz. I będę musiała zaraz wam powiedzieć, co ja tu w ogóle planuję zrobić w tej rozgrywce. Bo jak wam powiedziałam wcześniej, to będzie rzecz, której się nie spodziewacie. No pewnie nie. I pewnie kminicie, czemu ona dzwoni do konsorta, mimo że to jest chłop, który jest jej wrogiem, bo teoretycznie pochodzi z rodu wrogiego, czyli z rodu Kapuletów. No, Długa historia. Okej, niech ona sobie z nim rozmawia, a ja wam opowiem, co ja takiego wymyśliłam. Tak jak wam wcześniej wspomniałam, Bianka prędzej czy później zejdzie się z Kentem i to będzie rzecz nieunikniona, ponieważ no oni do siebie bardzo pasują i nawet gra nam sama sugeruje, że nie powinni być razem, ale przecież nie wszystko w życiu jest łatwe. Czasami, aby spotkać tego idealnego mężczyznę, któryś musicie wykorzystać, albo z któryś musicie się nie powieść. No i tak właśnie będzie w przypadku konsorta, który w sumie to ma wszystkich gdzieś, do niego się tylko liczą pieniądze. No i tak sobie myślę, że Bianka mogłaby w sumie mieć z nim jakiś romans. Nie mówię to oczywiście o ślubie, to w ogóle jest totalnie wykluczone. To by była rzecz bardzo głupia, ja bym tego totalnie nie popierała, ale słuchajcie, jakiś krótki romansik, jakiś owoc tej miłości, jakieś dziecko nieślubne, coś, coś. W sumie to tak naprawdę pomysł na takie połączenie miłosne przyszedł mi totalnie w sumie bez powodu, jakoś tak potem pomyślałam, mówię, kurde. Przeglądałam sobie Bianki kontakty, no nie? I przeglądając te kontakty zauważyłam, że mają chemię ze sobą. I mówię se, kurde, może by tutaj zrobić coś ciekawego. To znaczy, ogólnie Bianka ma też chemię z Oberonem. I myślę, że nawet jest sugestia, żeby Tytania być może była z Kentem, którego crashuje, a Oberon z Bianką. Ale nie, to jest w mojej rozgrywce wykluczone. Oberon z Tytanią to jest dla mnie świętość, więc to jest wykluczone. Ale tak samo Bianka ma chemię z Albinem. Ale że Albin ma żonę, to stwierdziłam, że ja tego nie chcę w sumie rozwalać. Chociaż i takie myśli czasami krążą mi po głowie, ale... <laughs> Więc pomyślałam sobie w sumie o konsorcie, który jest wdowcem. Jego żona nie żyje. W sumie to być może brakuje mu kobiety. Bianka też jest samotna. No i sobie myślałam, może jest to dobry pomysł. Teraz będę starała się trochę im naprawić relacje, no bo wiadomo, no oni na starcie gry mieli chyba, nie mieli ikonki wroga, ale miała z nim Bianka dość trudne relacje, mieli chyba ten paseczek u góry na minus 80 ileś, a ten dolny no trochę mniej. Ale myślę, że naprawianie relacji z konsortem będzie długotrwałym procesem, zanim on się w ogóle zgodzi na jakieśkolwiek tutaj bliższe kontakty z Bianką, to myślę, że troszkę zejdzie. Także to jest ogólny plan, ale jak to się uda, to nie wiem, czy w tym odcinku zdążę. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie mnie niepokoi bardzo fakt, że Bianka ma bardzo niski poziom tutaj aspiracji. I trzeba jej to podnieść czymś. Na przykład chcę nauczyć się gotowania. No dobra, mogę ci to obiecać, jak najbardziej. O kurde, ale się z nim zagadała.
Niezła jest. No słuchajcie, nie jest źle. Mają już na poziomie 12. Już zeszli z liczby ujemnej. Na dole jest troszkę gorzej, ale słuchajcie, to jest wszystko do zrobienia. Kurde, to się wszystko uda, moi drodzy, to się wszystko uda. Tylko trzeba być cierpliwym. Bianka ma przed sobą długie życie, ma jeszcze 23 dni do starości, to coś jeszcze wiele może zdarzyć. Dobra, załatwię ci podstawowe potrzeby. Teraz pójdziesz sobie coś zjeść, a później zaczniesz się uczyć gotowania. Żebyś miała troszkę wyższy wskaźnik, bo masz już taki na czerwono, a to nie jest dobry znak. W ogóle strasznie mi się dziwnie gra jedną osobą. Zawsze jak rozgrywam, nawet jak rozgrywałam Miłowo, czy teraz Weronę, no te rodziny są przeważnie duże, po 3 osoby w górę. A tutaj jest taka samotna Bianka i jak steruję tylko nią, to jakoś tak mi się bardzo szybko gra i to jest takie dziwne, że nie muszę się skupiać na kilku simach naraz, tylko skupiam się tylko i wyłącznie na niej. To jest strasznie dziwne. Jestem bardzo ciekawa, co ogólnie myślicie o moim pomyśle na wątek z Konstantym. No jestem bardzo ciekawa, bo wiem, że to jest troszkę niespotykane i na pewno myśleliście, że będę chciała ją zaswatać z Kentem. Ogólnie to się przyznam, że jak grałam wcześniej w Weronę, jak miałam na przykład, nie wiem, 15-16 lat, jak grałam sobie, wiecie, wtedy to nie grałam jeszcze tak, wiecie, turowo na taką skalę. Jak przeważnie grałam, jak powiedzmy turowo, to zaczynałam grać, potem mi się to nudziło i przestawałam w to grać, tak to właśnie wyglądało. I przeważnie jak grałam w jakichś miastach typu Miłowo albo Werona albo gdzieś, to standardowo robiłam jakieś schematyczne powiązania, jakieś związki, takie, które sugerowała mi gra, a jakoś teraz tak starałam się odchodzić od tych schematów, robić coś po swojemu, coś nietuzinkowego, żeby było coś innego, żeby coś się takiego ciekawego zadziało, no bo teoretycznie to można w tych Simsach zrobić wszystko, co się chce, tak w sumie. Gra sobie sugeruje to, ty możesz zrobić zupełnie co innego, no to jest takie pole do popisu, że to się w głowie nie mieści. Okej, już mało ci brakuje, zaraz się nauczysz. Już mało, już mało. Jest. A nie, to nie to. <laughs> A, to jednak to. Okej, nauczyłaś się, chce ci się spać, więc leć spać, bo jutro musisz wstać w sumie o 7 po ciebie przyjeżdża już auto, także w sumie już jest prawie 2 w nocy. Wiecie co, myślę, że... O, to ty jeszcze się nie całowałaś? What? I będziesz miała pierwszy pocałunek z Konstantym? <laughs> Ja <laughs> Wiecie, coś śmieszne teraz, że ona ma we wspomnieniach, że była bardzo blisko z Konstancją Capulet, a w sumie to jest zmarła żona jej przyszłego typa, z którym będzie romansować. <laughs> No beka ogólnie, nie? Ach, te perypetie, te Simsy. Dobra, wypad do pracy.
Czekamy, aż wróci i dalej będziemy kontynuować tutaj jej relację z Konstantym. O nie, nie schowałaś sobie sałatki do lodówki. Później dzwonisz po Konstantego. Znaczy on do ciebie na razie nie przyjdzie, rzecz jasna, ale wiesz. Ogólnie to słuchajcie, moi drodzy, zrobię tak, że przegram u Bianki troszkę dłużej, ale tak, żeby nie dobić do godziny 18 następnego dnia. Żeby, wiecie, żeby było wszędzie porówno. Być może jeszcze w ogóle zrobię tak, że będę faktycznie grała tymi rodzinkami po 3 dni, żeby, wiecie, żeby było szybciej, żeby się szybciej wszystkie sprawy rozwijały. Na razie chciałam pograć 2 dni, dlatego że wiecie, jeszcze musiałam te wszystkie rodziny przeanalizować, robiłam te glow-upy, dzięki czemu też się odcinki wydłużały, więc myślę, że w następnej turze, jak już przegram u wszystkich po te 2 dni, to będę już grała po 3, ale to będę Was informować na bieżąco. Okej, pewnie sobie teraz Konstanty myśli, co ona ode mnie chce. Ej, czemu nie poszłaś się myć? Tylko, o, już taka stęskniona za nim była, że nawet się umyć nie poszła, tylko od razu chwyciła za słuchawkę. Gadaj, gadaj, gadaj. No, coraz lepiej to wygląda. Ale że ona będzie miała swój pierwszy pocałunek z Konstantym. Nie, to mi w ogóle zryło banie, powiem wam. Zryło mi to banie. Dobra, 2 dni już upłynęły, także przegramy sobie do dnia następnego. Akurat Bianka ma jutro wolne, także dobrze się składa, będzie mogła mieć więcej czasu na nawiązanie z nim kontaktu. Dobra, wiesz co, zadzwonisz do niego zaraz. Na początku to ty się w ogóle umyj, bo od ciebie tak śmierdzi, że aż ja czuję z tego ekranu. Dobra, troszkę jej podciągnę jeszcze zabawę, bo też ma... Tak, zamów warzywa. Nie, nie, nie. A potem jeszcze do Konstantego zadzwonisz, pogadasz z nim, tylko żeby nie było też za późno. Więc może zadzwoń już teraz w sumie. Ej, oni są już przyjaciółmi? What? Ej, nie spodziewałam się, że to będzie tak szybko. Wow! Kto dzwoni znowu? Oberon. A ty tu po co? Czego tu szukasz? Dobra, gadaj z nim. Jak chcesz z nim pogadać, to gadaj. Dobrze, dobrze, spać już. Tamten poszedł, a ty się wyśpisz może. Jutro masz wolne, więc możesz się z Konstantym tutaj zabawiać do woli. W Weronie właśnie nastał świt. Nowy dzień, nowe wyzwania. Dobra, wstawaj z tego łoża, jest już 7:00. Dobra, ugotuj se coś. A potem standardowo telefonik do Konstantego. To już w ogóle się stało, mam wrażenie, że Bianki codzienną rutyną, że ona do niego dzwoni cały czas. Rób to żarcie. Rób, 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 dawaj. No, pokaż, co potrafisz. Co jak co, ale gotowanie w dwójce jest piękną czynnością. Są takie detale, że ja na to kocham patrzeć po prostu. No, wygląda to tak cudnie. O, idzie jeść. No, dawaj. Jedz. Jedz. Wcale cię nie podglądam. Nie spodziewałam się, że ta relacja ich tak szybko się odbuduje, bo myślałam, że takie coś to serio wymaga więcej czasu. Oni tu są już przyjaciółmi. Wow, jestem naprawdę dumna z tego, jak to się potoczyło. Okej, chyba to jest ta pora, że musisz go zaprosić, bo jak go nie zaprosisz, to wy się tu szybko BFF nie staniecie. Zaproś. Nie, bez przyjaciela. Co ty potrzebujesz przyzwoitki, czy co? Kogo obgadujesz? <gasps> Romea. Ej, on jest z twojej rodziny, dlaczego ty się z niego śmiejesz? <laughs> Dobra, weźmiemy opcję hangout, niech sobie porozmawiają i niech się staną najlepszymi przyjaciółmi. A Tytania sobie tutaj stoi i czeka na zaproszenie. No ale sorry, w tym momencie nie jesteś ważna. W tym momencie się liczy tylko to, żeby oni się stali najlepszymi przyjaciółmi, tylko to się w tym momencie liczy. Ej, no to trwa dosłownie wieczność. Czy oni się w końcu mogą zaprzyjaźnić? No i z tych wszystkich rozmów to aż ona się zagotowała i musi wziąć prysznic. No i tyle z tego wyszło. No i zaraz będzie godzina 18, więc ja obiecałam sobie, że u Bianki nie przegram więcej niż 3 dni, także będę musiała zaraz ten odcinek zakończyć niestety. Myślałam, że uda mi się z Konstantym troszkę więcej rzeczy tutaj zrobić. No ale niestety nie udało się. Bywa i tak. Trzeba będzie się z tym pogodzić i poczekać do następnej rozgrywki w domu Bianki, aż się coś w końcu ciekawego zadzieje. O, a to jest moja reakcja na to, że nie udało mi się w tym odcinku uzyskać ich pierwszego pocałunku. Chociaż tyle, że poznaliście już moje plany dotyczące tej rodzinki. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. W następnym odcinku Bianki myślę, że już przełamiemy te lody i będzie się więcej działo z Konstantym w roli głównej, o ile do tego momentu nie umrze oczywiście. <laughs> Ale mam nadzieję, że nie. Co, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Dajcie w ogóle znać, co myślicie o moich planach dotyczących Bianki, co myślicie o jej nowym wyglądzie i ogólnie, jak Wam się ten odcinek podobał. Życzę Wam smacznej kawusi i widzimy się w następnej Weronie. Cześć!